Jednym z tematów dzisiejszego odcinka będzie przywracanie takich rzeczy jak Boże Narodzenie, a nie po prostu nie wiadomo co.
I co, co było nie do zniesienia, czyli to wywieszanie tych tęczowych flag koło Bazyliki Świętego Piotra na terenie Watykanu.
Jest to flaga satanistyczna. W takiej sytuacji to jest akt wypowiedzenia wojny Kościołowi. No to odpowiedzią na akt wojny, czyli flagę tęczową, powinno być wyproszenie ambasadora, proszę przywieźć swoje listy uwierzytelniające i odesłanie go do Stanów Zjednoczonych.
Trump, możemy powiedzieć, jest katolickim prezydentem, a przynajmniej wybranym przez większość katolików.
On chyba szuka, ja się modlę codziennie za niego i za Elona Muska, o nawrócenie, żeby się na katolicyzm nawrócili razem z całą Ameryką. Nawrócenia na katolicyzm zawsze w Ameryce, wszystkie, które obserwowałem, z bliska czy z daleka, odbywają się za pomocą logiki. To jest logiczny, zwarty system, w którym nie ma dziur.